Mi najbardziej, Ernest, spodobało się, że ta czekoladka ma trzydzieści osiem kalorii, a podobno w tej jednej czekoladce znajduje się tyle substancji odżywczych, jakbym zjadła całą tabliczkę gorzkiej czekolady i...
I około trzystu do trzystu pięćdziesięciu gram łososia, ale mówimy o, o dzikim łososiu, a nie łososiu hodowlanym, w, u którego tej astaksantyny jest znacząco mniej.
Czyli po prostu ten łosoś sobie pływa, zjada skorupiaki, które wcześniej zjadły algi i dlatego on jest taki odżywczy.
E, tak, w, w, w odróżnieniu od tego, który jest hodowany i który zjada paszę.
I te algi potem są pozyskiwane i albo umieszczane w takim suplemencie, albo powinniśmy jeść takiego łososia dzikiego, do którego praktycznie nie mamy dostępu. Czyli warto ym, rozważyć suplementację e, S C czokiem.